wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, ubitą, utrzęsioną i wypełnioną ponad brzegi wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wymierzycie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kochani, przez te kolejne 3 dni rekolekcji będziemy z jednej strony rozważać cnoty, tak zwane cnoty teologalne, te cnoty, które każdy z nas w momencie Chrztu Świętego otrzymał, wiarę, nadzieję i miłość. Z drugiej strony zastanowimy się nad tymi trzema wielkimi uczynkami, trzema wielkimi dziełami Wielkiego Postu: modlitwą, jałmużną i postem. Dzisiaj zaczynamy od wiary i modlitwy. I na samym początku musimy, analizując trochę współczesną sytuację, stwierdzić, że nasze czasy są dziwne. Są dziwne w porównaniu z całą historią ludzkości, z minionymi wiekami. No bo różnie z podejściem, a przede wszystkim praktykowaniem wiary w historii ludzkości było. Ale chyba po raz pierwszy na tak szeroką skalę w świecie cywilizowanym pojawiła się postawa dumy, chełpienia się z faktu, że nie wierzę w Boga.
Po raz pierwszy pojawia się sytuacja, że negacja Boga, negacja istnienia Boga staje się wręcz powszechna, staje się wręcz takim stylem życia. Wręcz wypada. Bo w czasach komunizmu czy w czasach Wielkiej Rewolucji to było coś narzuconego. A w tym momencie całe pokolenia, całe rzesze ludzi jest dumnych z tego i nie odpuści żadnej okazji, żeby tego nie podkreślać, że Boga nie ma. Że Boga nie ma. I że oni nie wierzą i szczycą się. I szczycą się tym. Przyszło nam w ciekawych czasach żyć. Ale negując istnienie Boga, jak powie papież Benedykt XVI, negujemy w sobie tą pierwotną potrzebę człowieka. Bo jeśli coś nas odróżnia od zwierząt, od tego świata, to jest potrzeba wiary. To jest świadomość, że jakbyśmy go nie nazywali, to wyższa siła, od której my zależymy, istnieje. Że człowiek nie jest Bogiem. Że w tym wszechświecie nie jesteśmy sami. To jest pierwotna potrzeba człowieka. To nie jest potrzeba zwierząt. Zwierzęta takowej potrzeby nie mają. Pamiętam w czasach, jak byłem proboszczem w Rzymie, a tam był zwyczaj przyprowadzania psów do kościoła, to musiałem zawsze moim parafianom tłumaczyć, bardzo was proszę, nie łamcie praw zwierząt. Bo na ile znam zwierzęta, jestem chłopem ze wsi, to wiem, że pieski nie odczuwają potrzeby siedzenia godzinę w kościele na mszy. Więc proszę nie łamać praw zwierząt, możecie je zostawić u mnie w ogrodzie, nie ma problemu, dam sobie z nimi radę. A człowiek ma potrzebę religijności i zaprzeczanie temu w sposób systemowy jest bardzo niepokojące.
Jan Paweł II pójdzie dalej, w Centesimus Annus powie, negacja Boga pozbawia osobę jej fundamentu, a w konsekwencji prowadzi do takiego ukształtowania porządku społecznego, w którym ignorowana jest godność i odpowiedzialność osoby. Wykreślenie Boga z naszej przestrzeni życiowej jest poważnym zagrożeniem dla godności osoby i wolności osoby. Może też dlatego w tych naszych czasach mówi się tak wiele o prawach człowieka, aż do znudzenia, ale odnosi się czasami wrażenie, że tak strasznie dużo mówimy o tych prawach człowieka, ale o człowieku w tym zapominamy. O człowieku jako osobie. Więc nie wiem, czy wyeliminowanie Boga z przestrzeni naszego życia jest, jak to chcą twierdzić niektórzy, wielkim osiągnięciem naszej cywilizacji, czy raczej jest początkiem wielkiego upadku cywilizacyjnego. Gdzieś nad tym trzeba byłoby się zastanowić. I czym jest ta wiara? No przede wszystkim jest darem. Przede wszystkim jest darem. Wczoraj, w dniu wczorajszym słuchaliśmy historii Abrahama. To nie Abraham szukał Boga, ale to Bóg szukał Abrahama. I tak się zaczyna historia wiary ludzkości. To Bóg szuka człowieka. Człowiekowi by to do głowy nie przyszło. Kiedy Izraelici siedzą w niewoli egipskiej, to nie Mojżesz szuka Boga, odkrywa Boga, ale to Bóg Mojżeszowi się objawia. I przez pustynię to nie Mojżesz przeprowadza lud, ale Bóg przeprowadza. Jak Mojżesz zacznie coś kombinować, że on coś tam umie i potrafi, kończy się to dla niego bardzo źle, jak wiemy. To nie Maryja szuka Archanioła Gabriela, ale to Archanioł Gabriel szuka Maryi.
I to jest pomysł Pana Boga, żeby się wcielić, a nie pomysł człowieka. Dlatego ja powiem, kochani, Bóg pierwszy nas umiłował. Bóg pierwszy nas umiłował. I tym jest wiara. Wiara jest darem. Darem darmo nam danym. I może dlatego, że się nam trochę ta cywilizacja zmieniła, mamy problem z tą wiarą. Bo zobaczcie, w dzisiejszym świecie coraz trudniej jest kogoś obdarować. Coraz trudniej jest nam czegoś oczekiwać. Coraz trudniej jest nam się zachwycać, że ktoś nam coś dał. Naprawdę jest to wielki wyczyn zrobić prezent komuś, żeby on z tego prezentu był zadowolony. Więc jeżeli tak trudno jest zrobić prezenty materialne i tak mała wdzięczność jest w nas za te prezenty, no to nie ma się co dziwić, że ten prezent, jakim jest wiara, no fajnie, możemy o tym sobie innym razem pogadać, ale dla większości ludzi, zaznaczam nie tylko młodych, ale także i w poważnym wieku, nie jest to żadna wartość. Dlatego gdzieś jak szukamy kryzysu wiary, skąd się ten kryzys wiary wziął, to może on się wziął z ogólnego kryzysu cywilizacji, ogólnego kryzysu człowieczeństwa. Że my nie wiadomo, jak zaspokoić te nasze potrzeby. A może w tym wszystkim nie za bardzo wiemy, jakie my mamy potrzeby. Więc to jest ta pierwsza rzecz, którą gdzieś dzisiaj musimy sobie uświadomić. Wiara jest darem. I cieszmy się z innych darów, które otrzymujemy. Wiara jest nam dana pomimo naszej słabości. Jezus kiedyś uczniom i apostołom zarzuci, gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy. Gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy. A my, ponieważ ciągle na siebie negatywnie patrzymy, no to Jezusowi powiemy, a ta nasza wiara to nawet jak ziarnko gorczycy nie jest. Jeszcze jest mniejsza, jeszcze mniejsza.
Na te nasze wątpliwości Jezus odpowie, a ta twoja wiara jest jak ziarnko pszenicy, które jest wrzucone w glebę i czy ty śpisz, czy ty czuwasz, czy ty działasz dobrze, czy nie działasz dobrze, to to ziarno kiełkuje i wzrasta. Ziarno kiełkuje i wzrasta. I wcześniej czy później, jak z tego ziarnka gorczycy wyrośnie wielkie drzewo, które da schronienie licznym ptakom. To trochę tak jak rodzice często po latach wychowywania swoich dzieci wpadają w wielki kryzys. No bo my źle wychowaliśmy te nasze dzieci. No bo tego nie robią, tego nie robią, tamtego nie robią, siamtego nie robią. Nie widzimy żadnych owoców tego wychowania. A zapominamy o jednej rzeczy. My źle wychowaliśmy nasze dzieci tylko w jednym przypadku, kiedy im nie przekazaliśmy żadnych wartości. Ale jeżeli im przekazaliśmy wartości, jeżeli w ich sercach zasialiśmy dobre ziarno, to ono wcześniej czy później wykiełkuje. A że my może tego nie zobaczymy, ale to już nie problem. To już nie problem. Woda nie była dla Bernadety. To już nie problem. My jedyne pytanie, jakie sobie musimy zadawać w pewnym momencie, czy przekazaliśmy wartości, czy może milczeliśmy, bo stwierdziliśmy, że to dzieci nas mają wychowywać, a nie my nasze dzieci. I taka wiara, jak patrzymy na Biblię, jest wiarą osobistą. To jest bardzo ważne. Wiara chrześcijańska to nie jest wiara tłumu. To jest wiara osobista. Zauważcie, że w Ewangelii Jezus zawsze zwraca się do człowieka osobiście. Za każdym razem człowiek jest podmiotem tej relacji. To wtedy, kiedy ktoś go prosi o dokonanie cudu, wierzysz, że ja mogę to zrobić? Pyta Jezus. Czy wtedy, kiedy ktoś jest zaskoczony dokonanym cudem, a Jezus mówi, twoja wiara cię uzdrowiła, twoja wiara cię ocaliła. Czy wtedy, kiedy ktoś staje przed Bogiem jak celnik i nie ma odwagi podnieść nawet oczu na przybytek i usłyszy, to on odszedł usprawiedliwiony, a nie tamten. To jest wiara dobrego łotra, który nie śmie usprawiedliwiać jak drugi swoich uczynków, ale prosi: wspomnij na mnie. A Jezus jakby w pośpiechu odpowiada: jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Ty jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. To jest wiara zrozpaczonej w żałobie Marty po śmierci swojego brata Łazarza, gdzie Jezus jej bardzo konkretnie odpowiada. Wiara jest zawsze osobista. Jezus chce ze mną mieć relację. Mówił kiedyś Bernard Häring, wielki teolog, moralista, redemptorysta, że człowiek jest jedyną istotą stworzoną, która Bogu patrzy prosto w twarz. Tak, tak jest. Taka jest godność człowieka. I dlatego nie trywializuj wiary, nie ośmieszaj wiary. Czyli nie wystawiaj głupio Pana Boga na próbę. Nie bądź w swoich pobożnych obietnicach niepoważny, jak nie masz zamiaru ich dotrzymać. I nie kuś Pana Boga jak szatan w świątyni w pierwszą niedzielę Wielkiego Postu. Nie bądź ignorantem. Nic chyba tak nie ośmiesza wiary i wspólnoty wierzących jak ignorancja, jak bieganie za jakimiś podejrzanymi prorokami, objawieniami, dziwactwami religijnymi. Nic tak nie ośmiesza jak głoszenie jakichś nauk nie wiadomo jakiego pochodzenia, jakiej proweniencji. Ignorancja tego świata zrobiła bardzo wiele wierzącym i wierze. Taka jest wiara. A jeżeli ta jest wiara, to modlitwa jest naturalną konsekwencją wiary. Naturalną konsekwencją wiary, bo jeżeli ja wierzę w Boga, to w konsekwencji uświadamiam sobie, że jestem stworzeniem powołanym do relacji z tym Bogiem. Mówiliśmy wczoraj, że istotą wiary chrześcijańskiej jest to, że my nie wierzymy w bóstwo, czy w jakiś system filozoficzno-teologiczny. Wierzymy w osobę.
My jesteśmy ludem braci osoby Jezusa Chrystusa. Bóg jest osobą, nie jest ideą. I dlatego w pokorze jako stworzenia wchodzimy w modlitwę, wchodzimy w relację. Teresa powie, że pokora jest bramą modlitwy. W Ewangelii Marka w pierwszym rozdziale jest taki piękny przykład, kiedy trędowaty przychodzi do Jezusa i prosi go o uzdrowienie i mówi: jeśli chciałbyś, możesz mnie uzdrowić. My to, żeby to było literacko, przetłumaczyliśmy, jeśli chcesz, możesz mnie uzdrowić, ale dosłownie jest, jeśli chciałbyś. Taka ogromna delikatność w tym podejściu do Boga. I tu znowu wracamy do tego, co jest zmorą dzisiejszych czasów. My nie potrafimy prosić, bo nam się należy. Nam się wszystko należy. My przestaliśmy nasze dzieci uczyć prosić. Myślimy, że prosić to jest synonim upokorzenia. Nie, to nie jest synonim upokorzenia. To jest synonim normalności. Normalności. Jeśli chciałbyś, możesz mnie uzdrowić. I taki wzór, niesamowity, niedościgły wzór modlitwy, którego fragment słyszeliśmy dzisiaj w pierwszym czytaniu z Księgi Daniela. Jest cały ten rozdział, to jest wielka modlitwa proroka Daniela, w której to, co uderza, to poczucie wstydu, które nas zbawia. Daniel jest w pełni świadom w tej modlitwie, że to, co spotkało jego naród, no to zwyczajnie jest owoc wielkiej głupoty i niewierności Izraela. I nie ma pretensji do Pana Boga za to, że taki, a nie inny los ich spotkał. Ale odkrywa coś bardzo cennego. Wstyd na naszej twarzy. Teresa od Jezusa, jak opowiada swoje życie, to mówi, w pewnym momencie zauważyłam, że im bardziej grzeszyłam, tym bardziej czułam się kochana przez Boga. I na końcu ze wstydu się nawróciłam.
Syn marnotrawny wraca do domu ojca nie z powodu jakichś wzniosłych rozważań. Wraca ze wstydu. Zwyczajnie ze wstydu. Samarytanka, kiedy tak sobie długo rozmawia z Jezusem, ze wstydu się nawraca i staje się apostołką Jezusa. A Piotr ze wstydu zapłakał. Przez to ocalił swoje życie. Judasza na wstyd nie było stać. To wielki dar. Kolejny wielki dar zapomniany. Nie usprawiedliwiać się, nie oskarżać innych, ale zwyczajnie przyznać się, no głupio wyszło. Wstyd stanowi część ludzkiego istnienia, a gdzie go wyeliminowaliśmy. Stworzyliśmy pokolenie, społeczeństwo, które już się niczego nie wstydzi, nawet grzechu, tylko się jeszcze z niego chełpi. A to wstyd nas ratuje. Wstyd jest dla nas takim czerwonym światłem, jest zbawiennym, jest takim salva vitae. Kochani, niech wiara i modlitwa prowadzą nas do życia w prawdzie. No bo pokora, jak mówi Teresa, to jest chodzenie w prawdzie. Niech wiara i modlitwa prowadzą nas do życia dojrzałego, a nie infantylnego. I do odkrycia, że przed nami jeszcze długa, ale bardzo piękna droga do przebycia. I obyśmy się tego piękna drogi nie bali. Amen.